Cześć widzowie, zapraszam was na kolejnego, na, no, na kolejny odcinek. Dzisiaj odcinek będzie taki nieco inny, bo to będą, to, będzie, to będą dzisiejsze informacje dotyczące nagrywań, moich nagrywek z, z Boże, z, no wiecie, Jezus, jak to się mówi o nagrywania, powiem wam wszystko dzisiaj odnośnie Discorda, nagrywania, w sensie e, odcinków oraz live'ów z, no, z różnych gier, ale przy, no, po prostu podczas, w trakcie roku szkolnego. Więc bez przedłużania le, le, zapraszam do filmu, tylko zostawcie jeszcze łapę, suba, dzwoneczkiem na, ale dzwoneczek na wszystkie powiadomienia. E, my lecimy. Zagrajmy sobie Chaosa, bo Chaosa lubię. Ja, filmy będą się pojawiały rzadziej. To już wiecie. Na pewno myślę, że odcinki będą dwa razy albo trzy razy w tygodniu, bo muszę mieć jeszcze czas na naukę. Na pewno w weekendy będą, będzie odcinek jeden. Na pewno. Zastanawiam się, czy zrobić w, w niedzielę, niedzielę w piątek, bo w piątek mam mało lekcji, więc mogę zrobić. No dobra, postaramy się zrobić, będzie, na, będzie piątek, niedziela, piątek, niedziela, no i może jeszcze, może jeszcze będzie ten, no wiecie, jak to się naz- jak ten dzień tygodnia się nazywał. Przepraszam, pierwszy raz robię taki odcinek, e, e, gdzie gram i mówię informacje. Dobra, skup się. Britix, skup się. Filmy będą w niedzielę, w piątek i myślę, że w środę. Bo to są dni takie, gdzie mam mało lekcji, a w niedzielę nie mam lekcji w ogóle. <laughs> Więc yy, live'y będą się prawdopodobnie pojawiać. Będą losowo się pojawiać.
Em, pod koniec odcinka wam powiem. Em, pod koniec odcinka wam powiem, e, jakiego dnia będą się pojawiały live'y. Dobra, teraz lecimy do odnośnie Discorda. Bo dis- mamy już jedenaście subskrypcji. Grupa na Discordzie powinienem już otworzyć, ale jeszcze nie otworzę, bo e, jeszcze nie są wszystkie rzeczy ogarnięte. W sumie w- nawet za- wam zaraz pokażę. Najważniejsza rzecz, czyli regulamin niezrobiony. E, dobra. Regulamin niezrobiony. Trzy publiczne kanały. Trzy publiczne kanały mam zrobione. Muszę na pewno zrobić kanały z Max. To jest, to musi być. E, no, muszę czat ogarnąć. Komendy muzyczne mam ogarnięte. Więc o to się akurat nie martwię. Więc w sumie pokażę wam Discorda, bo tutaj jest. Nie patrzcie, dlaczego tutaj mamy, nie, nie patrzcie na to, widzowie, że tutaj jest Dexy, Nubek, Bluker, Drahis, Hacker zero jeden jeden zero jeden zero zero i Utopik. Tego nie patrzcie, to jest po prostu to jest trzech kolegów moich, którzy po prostu cały czas tworzą nowe konta na Discordzie i tak jakby R P robimy. E, tutaj mamy grupę Rycerze Brytixa. Grupa na razie jest początk-, początkująca jest. Oj, przepraszam. E, mamy na razie, tak, na razie serwery Minecraft I P. E, tutaj jeszcze mm, nie pokażę wam, bo nie mogę. No już i tak, e, ten. E, tutaj macie wszystkie zasady, więc jeżeli dołączycie, od razu musicie, od razu, e, ostrzegam, musicie od razu przeczytać sobie to wszystko, ten cały regulamin. Sobie zrobię tak. E, o tak, to wszystko musicie przeczytać. Jest trzydzieści trzy, y, zasad. O, trzydzieści dwa, bo to trzydzieści trzy to regulamin nie dotyczy administracji. Em, w Minecrafcie na, zrobię nowy serwer. Na razie Aternosa, bo nie chcę jeszcze na razie pod niczego zrobić, więc serwerem jeszcze musicie poczekać. Niedługo prawdopodobnie ogarnę donaty na właśnie serwer. Jeszcze nie wiem, kiedy dokładnie. Mamy na razie czterech botów. Mamy Freedbota, M sześć, Pancake i Probot. Teraz, y, tutaj stan serwera. To, to będę musiał się spytać kolegi, jak... A, dobra. Y, już rozumiem, o co chodzi. A tutaj... Y, Wyślij, nie, to to usuń wiadomość. Czekajcie, widzowie. E, nie, dobra, nieważne. E, tutaj stan serwera. Będzie, jest to kanał, który informuje nam, czy serwer będzie, jak, ziel, czy serwer, co, co dane rzeczy oznaczają u serwera, czyli zielony klocek, w sensie zielony kwadrat, serwer jest włączony. Czerwony kwadrat, serwer wyłączony, taki jakby radioaktywność, znak, atak hakerski, serwer włączony, atak D D O S. Kłódka, serwer zamknięty do odwołania. I wykrzyknik, wykrzyknik, serwer jest naprawiany lub w trakcie budowy lub rozbudowy. Mamy i na razie jest wyłączony i jest w trakcie rozbudowy, ale prawda, mówię, zrobiłem prawdopodobnie serwer taki, no, gdzie wszyscy będą mogli dołączyć, kiedy chcą, nie trzeba będzie, więc to wtedy się prawdopodobnie usunie, albo generalnie na Aternosie to się będzie ogarnąć. Zasady Britixowic tutaj są. Na razie jest pięć, ale dorobię zasady, bo to są stare moje zasady. Więc tak, na razie zasady, które są: zakaz chodzenia na cudze konta, <clears throat> zakaz przeklinania, zakaz przezywania, zakaz zabijania osadników i golemów i zakaz niszczenia z, z wyjątkiem właściciela. To dotyczy się też, <clears throat> przepraszam, gardło mnie leciutko boli, Sweni znaczy się. To dotyczy do serwera Aternos. Dalej, osoby pomagające to na... nie wiem, o co chodzi, tu będziecie musieli się spytać osoby, która jest nazwana jako Drahis, ale normalnie jest to bodajże... On ma on tutaj kanał, już wam pokazuję. Już kiedyś wam dawałem linka do kanału. Um, tutaj musimy sobie wejść w wideo. Ile ja mam już filmów? O, lol. Battle z Ruwem. O, stare, dobre Britixowice z Ruwem. Ara bitwa w kościele. Jara bitwa z boyfriend. Quiz przeszedłem nawet o Palionowie. No, tu mój ulubiony modzik. Nie przyszliśmy czwartej piosenki.
E, tu w jednym z filmów w ogóle e, jednym, jed, w jednym z filmów udostępniłem twarz. Zagrałem Friday Night Funkin' versus Sonic X dwa kropka zero. To w ogóle jest odcinek ten taki dłuższy. Muszę w ogóle zacząć robić miniaturki na pewno. To jest nieważne. Tutaj mamy dwa live'y. Tutaj jest odcinek, live'ik. Odcinek, odcinek, live. A, dobra, tutaj przeszliśmy Rainbow Friends. W ogóle udało mi się zdobyć ten, smoczą paczkę, nice. Nie? E, dobra, to jest nieważne. Aha, dobra. Nagrywa się, nagrywa się, dobra. Le- przechodzimy dalej. Warny X Bany. Tutaj na razie nic się nie dzieje, bo, ponieważ wejdźmy sobie na tą osobę. Chodź nie tu. O. Em, to są... O, inaczej, zrobimy tutaj. To są na razie wszystkie... To są wszystkie role, jakie mamy. Role są takie. Właściciel, C O właściciel, czyli head admin, helper, youtuber, <laughs> nubek. Tego to akurat jest do tej osoby. Więc tutaj trzeba jej dać nubek. Um, dobra. Um, boty, przyjaciel widz, legendarny widz, syn Britixa. Nowa rola nie ma na razie. To, to jest nic. Warn pięć, Warn cztery, Warn trzy, Warn dwa, Warn jeden, Warny. Nie ma dalej, tutaj możecie zobaczyć. O co chodzi z Warny? Warny. To nie, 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 nie wiem do końca, o co z tym chodzi. Kolega to robił, właśnie Dranhis, osoba, która jest tutaj jako Dranhis. Oczywiście to nie jest prawdziwy Dranhis, żeby nie było komentarzy. Tak samo to nie jest prawdziwy Nubek, to nie jest prawdziwy Dexy, to nie jest prawdziwy Bluker, to nie jest prawdziwy Dranhis, to nie jest prawdziwy Hacker, Twoja Noise i to nie jest prawdziwy Utopik. To są po prostu moi koledzy. Inaczej. Dranhis i Utopik to jest jedna osoba i do tego Hacker. To jest jedna osoba. Dexy i Nubek to jest jedna osoba. Bluker to jest jedna osoba. Um, ja jestem jako Flippy. Będę głów... No, będę Flippy.
Tutaj jeszcze dojdą kanały głosowe, no typu Max jeden, Max dwa, Max trzy. I teraz wam przechodzimy do takiej jednej z ważnych, te, takich jednych z muzycznych, no do muzycznego, do muzycznego kanału. Komendy muzyczne. O co tutaj chodzi, już wam dobrze pokazuję. Freedboat i Pancake. Probot również. Na, najpopularniejszy z tych czterech, coś z tych trzech to jest Pancake. Ym, można sobie słuchać muzyki. Trzeba po prostu dołączyć na kanał. Oczywiście na, na publiczny na razie jakiś. Ja dołączę na publiczny jeden. Patrzcie, wpisujemy P, play i na przykład sobie powiedzmy, co by tutaj zagrać? Mm, nie wiem, coś lodowego. Tak, klikamy Enter i leci nam piosenka, tak? Ja go tutaj przyciszę. Leci piosenka, tak? Um, rozłącz. Wy tak nie będziecie mogli robić, wy... E, w sumie jeszcze raz to zróbmy, to, to było troszkę głupie, patrzcie. Robimy tak. Kiedy chcecie zatrzymać piosenkę, musicie, do, jeżeli słuchacie Pancake'a i chcecie muzykę, jakby, no muzykę chcecie zatrzymać, musicie wpisać P, wykrzyknik, stop. Mhm, tak? Przepraszam, to koty u mnie. Um, jeżeli za, może się zdarzyć sytuacja, że e, będziecie się kłócić, to dajcie mi znać, e, napiszcie mi na prywatne wiadomości, to ja szybko to ogarnę. To tutaj jest to, tutaj jest mój kanał, tutaj ja chciałem, tutaj em, ja miałem robić, no, ten, tutaj miało być Rycerz Brytyjca, ale zrobiłem nową grupę. Odcinek, Odycy kanał. Na kanał Odycy, czyli odcinki, odcinek. Tutaj, jeżeli teraz ja powinienem dołączyć tu. Tutaj, ben, tutaj będą osoby, które nagrywają filmy, więc jeżeli ty, drogi widzu, będziesz na moim, na moim Discordzie i będziesz nagrywać odcinek, musisz wejść na Odycy. Będzie chyba, zrobię tak dużo kanałów odcinek Odycy na właśnie Max jeden. Jeszcze się zastanawiam. Tak samo z live. <clears throat> E, wygląda to, że... A, no potwierdź. Live. Jeżeli, e, drogi widzu, robisz live'a na swoim kanale, to musisz być, musisz być na... No nie musisz. Ale jeżeli będziesz... Ale najlepiej być na kanał live, by inni widzowie z mojej grupy widzieli, że ty robisz live'a. E, przechodząc dalej, publiczne to na razie jest nieważne. E, mówię, grupa jest e, początkowa, grupa jest w rozbudowie, prawdopodobnie później będzie ona. E, prawdopodobnie ona później zostanie jakby otwarta, prawdopodobnie na dwadzieścia subskrypcji, przepraszam. <clears throat> Tak już to jest, takie życie. Um, czy jest jeszcze... Oj, przepraszam. Mówię, mam, mam dzisiaj gorsze, słabsze połączenie z internetem, więc o to nie patrzcie. A, to jest nieważne, przepraszam. To też jest nieważne, dobra. Tutaj mamy, to, to też jest nieważne. My się skupiamy na rycerze Brytixa. Nie wiem, kiedy będę jeszcze... No dobra, to jest akurat nieważne, to na Q and A się zrobi. No to, by, to jest na razie wszystko, co jest. A, i wpadajcie do Discorda Wilcze Skarby. Ja postaram się ogarnąć wam, no wiecie, postaram się ogarnąć. Postaram się ogarnąć. Boże, co to było? A, postaram się ogarnąć linka do grupy tej. E, na razie nie będzie on, nie będzie jej. W sensie na razie wam nie będę udostępniać, ona w ogóle umiera stra- strasznie i to jest niefajne. <clears throat> Ała. Um, gardło mnie leciutko swędzi, więc przepraszam. Um, właśnie, teraz przechodzimy do mojego kolegi. On tutaj jest Utopik. To jest Utopik, to jest jego kanał. On oczywiście nie jest prawdziwym utopikiem, żeby nie było. Powtarzam po raz kolejny. Usunął niestety swoje wszystkie filmy na YouTube. Nie wiem dlaczego. Tu są kanały znajomych. Kanały znajomych to są. Ja prawdopodobnie też to zrobię. Mm, tu jest kolejna grupa na mojego kolegi. Tutaj kolega... Um, tu kolega... Um, tu kolega...
Mówię, tutaj kolega jest nubkiem. No oczywiście to nie jest prawdziwy nub. Żeby nie było. Eee, No on tutaj ogarniał ten par. On tutaj podmieniał mi skina starego. I to mnie bardzo wkurzyło. Nieważne. To jest już nieważne. No to by było na tyle na razie. Tutaj myślę, że będą jeszcze emotki. Emotki będą. To by było na razie na tyle. No ja byłem Rycerz Britix sześćdziesiąt dwa. To były o, moje informacje o mnie. A właśnie, zapomniałem jeszcze najważniejszego. Dzisiaj jeszcze zrobię film z... Dzisiaj jeszcze wpadnie film z Friday Night Funkin' Cappy Mod. Więc wyczekujcie go. I co? Bez przedłużenia. No, ja byłem Rycerz Britix sześćdziesiąt dwa. Do usłyszenia, no i cześć.